Medytacja redukująca stres. Usiądź lub połóż się wygodnie. Znajdź pozycję, w której Twoje ciało poczuje się bezpiecznie. Zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę tylko dla siebie. Weź głęboki wdech nosem i powolny wydech ustami. Każdy oddech jest jak fala, która przypływa i odpływa. Poczuj, jak z każdym wydechem odchodzą napięcia tego dnia. Twoje ciało ma prawo odpocząć. Twój umysł ma prawo się wyciszyć. Wyobraź sobie, że podłoże, na którym siedzisz lub leżysz, wspiera cię całkowicie. Nie musisz go kontrolować. Możesz mu oddać swoje ciało. Możesz się mu poddać i odpocząć. Każdy oddech wprowadza cię głębiej w spokój. Obserwuj swój oddech. Sprawdź, czy jest szybki, nerwowy, a może już się wyciszył, uspokoił. Poobserwuj go. Nie oceniaj. Nie zmieniaj na siłę. Skieruj uwagę na czubek głowy. Rozluźnij skórę głowy. Rozluźnij czoło. Niech gładkość zastąpi jego napięcie. Rozluźnij jego mięśnie.
Pozwól oczom odpocząć. Powieki niech staną się ciężkie i spokojne. Rozluźnij też policzki. Prawy, lewy. Niech opadną. Rozluźnij żuchwę, szczękę, gardło. Nie musisz nic mówić, nic zaciskać. Ramiona opadają ciężko, jakby cały ciężar dnia spływał z nich w dół. Dłonie miękną, palce rozluźniają się. Klatka piersiowa oddycha spokojnie. Każdy wdech przynosi spokój, każdy wydech uwolnienie. Brzuch staje się miękki. Plecy opadają swobodnie na oparcie. Brzuch powoli podnosi się z każdym wdechem, żeby móc opaść z uwalniającym wydechem. Biodra są rozluźnione, miednica szeroka, nogi stają się ciężkie i spokojne. Twoje ciało od stóp do głowy staje się wolne od napięcia.
Czujesz się ugruntowany, ugruntowana, lekki i bezpieczny, lekka i bezpieczna. Wyobraź sobie, że trzymasz w dłoniach cały stres tego dnia, wszystkie troski i napięcia. Nadaj im kształt ciemnej mgły, ciężkiego obłoku nad sobą. Poobserwuj go. Wrzuć do niego wszystko, co jest ci już niepotrzebne, co było dla ciebie trudne. Teraz z każdym wydechem rozwiewaj tą mgłę. Obserwuj, jak z każdym wydechem staje się coraz jaśniejsza. Powoli szara mgła całkowicie znika. W jej miejsce pojawia się jasne, złote światło. Spływa na twoje ciało, otula cię ciepłem i spokojem. Światło rozświetla twoje serce, twój umysł, rozświetla każdą komórkę twojego ciała. Z każdym oddechem stajesz się lżejszy, lżejsza, wolny od ciężaru tego dnia. Jest w tobie miejsce tylko na spokój.
Spójrz w środku siebie na to, co dziś mimo trudności było dobre. Może ktoś się do ciebie uśmiechnął? Może wydarzyła się mała, drobna rzecz, której wcześniej nie zauważyłeś, nie zauważyłaś. Podziękuj za tę chwilę. Są jak maleńkie światełka, które rozjaśniają twój dzień. Wdzięczność otula twoje serce spokojem i lekkością. Pozwól sobie poczuć, że ten dzień, choć trudny, przyniósł ci też coś wartościowego. Poczuj, jakie emocje ci wtedy towarzyszyły, nawet gdyby były one bardzo krótkie. A teraz powtarzaj powoli w myślach. Jestem spokojny, jestem spokojna. To, co trudne, odchodzi. Zostaje spokój. Oddycham głęboko i odnajduję równowagę. Moje serce jest wolne od ciężaru. Mój umysł jest jasny. Mam w sobie siłę i spokój. Weź powolny, głęboki wdech i spokojny wydech.
Poczuj, że wracasz do siebie. Odnowiona, spokojna, pełna jasności. Lub odnowiony, spokojny i pełen jasności. Twój stres minął. Teraz jest tylko spokój.